Właśnie tak idę, idę. Przed chwilą stałem na wadze, jest poranek, niedziela, który, nie wiem, trzeciego przeleciałem, czwarty albo piąty, ale to nieważne. Ważne jest to, że 119, prawie z 20 na wadze. Jest masakra, nie? Cały czas to tu schudnę, tam schudnę. A tu jest dynie słowa puste. Więc teraz, jak zacznę z wami, to już będę musiał się tego trzymać. Także zmieniam wszystko diametralnie. I ciśniemy do stówki. Pierwsze 20, a później tą piątkę już się dociśnie. Bo celem jest 95. Teraz lekki truch, marszobieg, bo z taką wagą nie idzie biegać, ludzie. Rocznikiem, dla tych co nie wiedzą, mam dwa krzesełka 4-4, więc zawsze gdzieś w moich poglądach było, że po 40 tak naprawdę życie się zaczyna, trochę jest łatwiej ze wszystkim, fajniej, a i we łbie inaczej poukładane. W głowie inaczej poukładane dla tych milusich. Więc ja nie zamierzam siedzieć na tych krzesełkach. Szczególnie, że większość młodego życia aktywnie spędzałem. No, tu coś nie pykło w międzyczasie, ale jedziemy z tematem. Już jutro zaczniemy ładnie, ładnie się odżywiać, a dokładnie od tej chwili. Wszystkie sody, wszystkie w sensie Coca-Colę, Fanty i tego typu, cały cukier odrzucam i wszystko co białe. Dokładnie, mąka, cukier. Zobaczymy, jak to pyknie. To nie można nazwać biegiem.
Ua! Ale jedno jest pewne, kochani. Cytrynki, imbir, jabłuszko. A jeszcze mam na przykład dzisiaj granaciki. Więc pijemy zdrowo. Jak wspomniałem, zero słodkich napoi gazowanych, ewentualnie woda mineralna. A nasze soczki i rodzaje tych soczków będą się pokazywać, także zostańmy razem. Kto nie subskrybuje, niech subskrybuje. I zapraszam do komentarzy. Robimy napój. Jo. Chyba dobrze przygotować jest to przed treningiem, żeby później mieć gotowe. Ale bo teraz ręce się trzęsą. <laughs> Ale pokazuję, jak jest. Samo życie. Cytrynki mam jeszcze sprzed wyjazdu, więc skórka smutna, ale środek zacny. Imbir jest najważniejszy. Poczytać dla tych, którzy nie znają. Ja tu mądrkować nie będę. Chyba że będziecie sobie tego życzyć. Ale na razie wracam do filmików. Trochę będą inne. Zaraz po tym pokażę Wam troszkę, co się działo w Norwegii, bo fajnie było, jak filetowałem rybki, jak se z halibutem poradziłem. No i konkretnie to, co umie, tak? Będzie cały czas. Pa, pa. Pierwszy posiłek.
Soczki pijemy na czczo. Ja dzisiaj po prostu sobie po tym, jak wstałem na wadze, mówię, nie, koniec tego. No i od razu pocisłem do lasu, co wy sami widzieliście. Ale tak pijemy na czczo rano. Jop. Możemy przepuszczać przez sitko. Jak dobrze rozmiksujemy, możemy pić swoje smoothie. Do zobaczenia! Woo!